Witam na kanale Prosto z Serwisu. Dzisiaj sobie pomyślałem, że naprawię pilot do żaluzji antywłamaniowych. <laughs> Akurat no jest to po prostu jakiś tam pilocik. Zobaczcie, nie klika. No, jak mogliście usłyszeć, właśnie ten górny i w prawo nie klikają wcale. I trzeba się jakoś za to zabrać, bo ogólnie wiadomo, można sobie kupić drugi, tylko nie bardzo ogarniam, jak takie coś w ogóle sparować. A że nie chce mi się z tym bawić, a zajmie mi to jakieś 15 minut, żeby naprawić, no to chyba wydaje mi się logiczne, że czas w ogóle na szukanie tego pilota, na zamawianie, na programowanie, na płacenie za to, żeby on tu w ogóle przyjechał i płacenie za samego tego pilota, no to wyjdzie mi pewnie sporo mniej sensownie niż wymienić głupie 5 przycisków. Także stąd ten super pomysł. Najpierw myślałem, że coś jest nie tak tutaj, bo że baterie są za słabe, bo ta kropka tak sobie latała, ale okazało się, że po prostu to jest wina tych przycisków. No i co, lecimy z rozbieraniem tego, co proste nie było, bo tutaj strasznie te zatrzaski były tak dziwnie zrobione, że tego środkowego to się praktycznie nie dało wyjąć jakkolwiek. Dobrze, że się nic nie połamało. Jeszcze tak stare to nie jest. Ale udało się jakoś to tam otworzyć i uznałem, że wymienię wszystkie przyciski, a nie tylko te dwa, które są zepsute, no bo jak to otwieranie jest takie przesrane, to wolałem po prostu no, profilaktycznie zająć się wszystkim, bo wiadomo, każdy przycisk ma jakąś konkretną tam liczbę wciśnięć i w końcu kiedyś się zepsuje. Dlatego jak już dwa padły, to pewnie zanim padną każde kolejne, to tylko kwestia czasu, więc myślę, że na pewno lepiej. No, widać, że ten to w ogóle robi se co chce. Krzywy taki bardzo, a ten ładnie sobie jest naciskany. I ten właśnie też jest taki nie bardzo. Te dwa głównie, ale wymienimy wszystkie. No, mam tu takie z AliExpress pudełeczko z różnymi przyciskami. Zajebista sprawa ogólnie. Często się zdarza, że tam jakiś pojedynczy się przyda, więc warto mieć różne. Tu też akurat się trafiło, że był taki przycisk, więc fajnie. Widzicie, praktycznie identyczne. Także bierzemy sobie 5 i zaraz będziemy wymieniać. Tu robię przymiarkę, czy pensetą będzie dobrze to wyjmować i będzie spoko, bo nie chcę grzać hoterem, bo boję się o ten układ tutaj, że coś tam się zaraz przysmaży i po prostu będzie to do wywalenia. A wiadomo, jak to jest stare, to jest dużo bardziej delikatne niż jakaś tam świeża elektronika.
Poza tym każde grzanie jakiegokolwiek układu zmniejsza jego żywotność, więc lepiej po prostu, jeżeli nie trzeba i mamy taką pensetę, to lepiej sobie jej użyć i takie przyciski, jak widzicie, bardzo łatwo zdjąć po prostu w ten sposób. Ja uważam nawet, że jeżeli by nie było mi szkoda tej płytki, to i tak lepiej to zrobić pensetą, bo hoterem to zaraz by śmierdział plastik z tego przycisku i w ogóle. A tutaj to jednak zrobiliśmy to dużo szybciej i dużo mniej tego syfu poszło, bo wiadomo, topiący plastik to nic przyjemnego. No i zbieramy sobie cynę, żeby te przyciski móc normalnie sobie położyć i lutownicą przyczepić właśnie, żeby nie grzać hotem. Teraz czyścimy. Ja to używam do tego teraz PCC-15 używam bardzo często, bo jak widzicie, ładnie to zmywa tę płytkę. No tam nieraz pokazywałem. Tu jeszcze zostało, ale to wysycha po prostu ten osad. Tam później to doczyszczę jeszcze, bo wiadomo, teraz i tak daję topnik i będę lutował, więc będzie co czyścić. Tutaj to zabrałem, żeby sobie wypozycjonować równo ten przycisk, bo tak pod kątem to nie bardzo widziałem, no bo wiadomo, kamera jest od góry. Coś trzeba będzie pokombinować właśnie z ustawieniem tej kamery jakoś inaczej. I w ogóle mam takie pytanie do Was, czy bylibyście zainteresowani jakkolwiek, żeby obejrzeć to, jak urządzam sobie serwis, bo będzie po prostu nowe miejsce na serwis i takie mam pytanie, czy bylibyście w ogóle zainteresowani, żeby zrobić taką serię właśnie z urządzania serwisu, jak co tam robię, jak biureczka będą, jakieś tam szufladki, jakieś tam inne duperele, wtedy zobaczycie w ogóle, co ja tam mam w tym serwisie. Czy tak możecie dać znać, czy chcielibyście zobaczyć coś takiego. Może ktoś by się czymś tam zainspirował, albo mi coś tam podpowiedział, co zrobiłem źle, bo wiadomo, ekspertów jest zawsze najwięcej. No i teraz wszystko ładnie się tam naciska. I montujemy to do budowy. Tu są cztery takie bolce, które pozycjonują nam po prostu tutaj płytkę. I jak widzimy, każdy przycisk działa. A wcześniej było tak, że ta czerwona kropka sobie pływała, jak się dawało w prawo. A teraz jest wszystko ok. Ta w lewo działa w ten sposób, bo po prostu w prawo przewijamy, a w lewo możemy zrobić tak, że będą dwie na przykład naraz rolety opuścimy. O to chodzi, dlatego to w lewo sobie nie chciało iść. Ale to nieważne, w każdym razie wszystko działa. Ten pilocik to już ma pewnie z 20 lat, więc przyciski mogły siąść po codziennym otwieraniu i zamykaniu. Jednak to trochę już przeżyło.
No i wszystko pięknie działa i ładnie klika. I to by było na tyle w tym filmie. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym.